Slade, postrach prerii. Ktokolwiek podróżował w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego stulecia pocztową linią kontynentalną przez zachodnią część Stanów Zjednoczonych, musiał słyszeć przerażające opowieści o niebezpiecznym bandycie nazwiskiem Slade. Pochodził on z Illinois. Jego krwawa kariera zaczęła się, gdy miał dwadzieścia sześć lat. Na postoju w czasie podróży dyliżansem do sąsiedniego miasta Slade pokłócił się z woźnicą. Woźnica pierwszy wyciągnął rewolwery. Wówczas Slade zaproponował, aby zatarg zakończyć sportowo, odrzucić pistolety i walczyć na pięści. Łatwowierny woźnica rzucił broń, a wtedy Slade jednym strzałem położył go trupem. Terroryzując obecnych bronią, wyprzągł konia z dyliżansu i uciekł w prerię. Wkrótce zaczęły nadchodzić wieści o napadach, walkach na noże, zabójstwach, których sprawcą był Slade i zorganizowana przez niego banda. Szeryf zwołał komitet obywatelski, aby wydać nakaz aresztowania Slade'a. Niespodziewanie na salę wjechał konno Slade w otoczeniu swoich kompanów. Obecni spodziewali się najgorszego. Slade jednak podjechał tylko do szeryfa, zabrał nakaz aresztowania, podarł go w kawałki i cisnął na ziemię. Bandyci przejechali galopem przez miasto, strzelając z rewolwerów do okien domów. Postanowiono ująć niezwłocznie Slade'a. Wieczorem z miasteczka wyruszyła na prerię kilkunastoosobowa grupa z szeryfem na czele. Kierowano się śladami koni. Zaprowadziły one ścigających do pasterskiego szałasu. Pewny bezkarności bandyta spał w najlepsze z kompanami po sutej libacji. Slade'a ujęto bez walki. Na drugi dzień w miasteczku odbył się sąd. Wyrok brzmiał: śmierć przez powieszenie. Slade uprosił szeryfa, żeby sprowadzili żonę. Chciał ją zobaczyć ostatni raz i pożegnać przed śmiercią. Gdy przyjechała, wpuszczono ją bez rewizji. Zanim strażnik zamknął za nią drzwi, wyszarpnęła spod żakietu dwa rewolwery.
Slade błyskawicznie chwycił jeden i strzelił do strażnika, zabijając go na miejscu. Zanim ktokolwiek mógł przeciwdziałać, wybiegł z żoną na ulicę, wskoczyli na stojące nieopodal konie i zbiegli, nie ponosząc żadnego szwanku. Na rozkaz szeryfa rozlepiono ogłoszenia wzywające do udziału w pościgu za bandytą. Rozesłano listy gończe, wyznaczając jednocześnie nagrodę za schwytanie go. Zgłosiło się kilkudziesięciu ochotników z okolicy, którym wyczyny Slade'a dały się dobrze we znaki. Po wielu dniach poszukiwań odnaleziono kryjówkę bandyty. Była to niedostępna, skalna platforma na zboczu góry. Slade dostrzegł ścigających i otworzył ogień. Szeryf z trzema najlepszymi strzelcami ruszył okrężną drogą na szczyt góry. Reszta wspinała się w stronę kryjówki Slade'a, ostrzeliwując ją nieustannie. Bandyta nie siedział bezczynnie. Przetoczył wielki kamień na skraj platformy i czekał, kiedy ścigający go podejdą bliżej. Nagle z góry huknął strzał i Slade padł na przygotowany kamień. Głaz drgnął i razem z bandytą potoczył się z łoskotem w przepaść.